Kabaret zdycha, a może nawet już zdechł. Udało mi się wymyślić kilka powiedzeń, które weszły do potocznego języka. Powtórka z rozrywki, polskie zoo. Gdybym w porę zastrzegł te określenia i pobierał tantiemy od każdego ich wypowiedzenia, byłbym bogatym człowiekiem. Z kolei z mojego kabaretu 60 minut na godzinę pochodzi hasło „Życie przerosło kabaret”. Hasło zresztą nieaktualne. Nie można przerosnąć czegoś, czego nie ma. A kabaret w takiej postaci, jakiej go zapamiętałem, zgasł niepostrzeżenie gdzieś w latach 90. Co gorsza, samo pojęcie jakoś niezauważalnie stało się pejoratywne i określenie działalności rządu czy Sejmu kabaretem jest silnie stygmatyzujące, no i przy okazji smutne. Zwłaszcza dla człowieka, dla którego od młodzieńczego debiutu w kabarecie pod egidą ta rozrywkowa instytucja była czymś pięknym, szlachetnym, odważnym i cennym. W zaplutej klatce PRL-u kabaret był skrawkiem normalności, wybitym przez obywateli w ślepym murze okienkiem na świat. A przede wszystkim działał zamiast. Zamiast działalności politycznej, zamiast normalnego obiegu informacji. Do kabaretu STS-u, stodoły, owce, egidy, piwnicy pod baranami chodziło się dowiedzieć najświeższych informacji lub choćby plotek, łyknąć haust wolności i poczuć się choć na 2 godziny członkiem wspólnoty śmiechu, takim turystą na wyspie prawdy wśród oceanu zakłamania. Oczywiście nie należy przesadzać z tą wolnością. To nie była wolność pełna. Kabaret była to instytucja koncesjonowana, cenzurowana i bardzo silnie kontrolowana. Kto się wychylił za bardzo, znikał ze estrady i tak stało się w połowie lat 70. z Salonu Niezależnych. Tak ubył filar poznańskiego Teja Krzysiek Jaślar. W dodatku środowisko nadscenek było silnie spenetrowane przez Służbę Bezpieczeństwa i nasycone tajnymi współpracownikami. Ze spektakli Egidy kablował wybitny aktor Stanisław Zaczyk i słynna wróżka Józefina Pellegrini. W piwnicy pod baranami donosił autentyczny hrabia Roniker i członkowie rodziny jazzmana Trzaskowskiego. Kto donosił w 60? Mam podejrzenia, ale ich nie ujawnię. Niespecjalnie mi zaszkodzili. Donosili artyści drugiego planu, a nawet legendy, choćby Mietek Cholewa, autor słynnej pieśni Janek Wiśniewski padł.
Ważniejsze jednak jest coś innego. W PRL-u kabaret był sztuką, czasami najwyższą i na jego tle to, co zdarzało mi się oglądać potem, było co najwyżej produktem kabaretopodobnym. Wyrastał z tradycji międzywojnia, którą przenieśli ludzie wybitni, choć często złamani przez wojnę i stalinizm. Julian Tuwim, Janusz Minkiewicz, Kazimierz Rudzki, Jerzy Jurandot, a także młodsi, którzy ochronili ten skansen poczucia humoru przed chamstwem i głupotą, jak Jeremi Przybora, konformista, ale z klasą. Po roku 1956 potężnie zasiliła ten niepoważny świat fala studenckiej kontestacji, walcząca z jego estetyką, Bim Bom w Gdańsku, Mową Trawą, Warszawska Stodoła, czy zachodząc kłamliwy reżim od lewa, jak zbuntowani socjaliści z STS-u. Przykład studencki okazał się rzecz jasna zaraźliwy, a z czasem zabójczy dla kabaretu oficjalnego, naśmiewającego się z bolączek mieszkaniowych, dyrektorów i sekretarek i kłopotów zaopatrzeniowych, ta przysłowiowa woda sodowa w lecie. I na tym polegała przewaga owcy nad dudkiem, hybryd nad STS-em, czy moich 60 minut na godzinę nad podwieczorkiem przy mikrofonie. Pamiętam, jak zdumiewał się z początku Jacek Fedorowicz, kiedy uświadomiliśmy mu, że aby poderwać widownię, nie trzeba koniecznie udawać kochającego inaczej, przebierać się za babę czy wyśmiewać wady wymowy. Należy mówić oczywiste oczywistości, bardzo często zapomniane. Kabaret Kofty, Kreczmara i Pietrzaka, czyli pod egidą wsparty poezją śpiewaną Jacka Kaczmarskiego, stworzył model kabaretu obywatelskiego, jednoznacznie wytyczającego podział. My, oni. Kto jest za, kto jest przeciw. Kabarety PRL-u w swojej działalności różniły się rzecz jasna stopniem odwagi i z wyjątkiem karnawału Solidarności rzadko przemawiały pełnym głosem i otwartym tekstem. Przeważnie dawały do zrozumienia. Jak ów opozycjonista, którego złapało ZOMO, jak rozdawał obywatelom na ulicy puste kartki. Kiedy zatrzymujący dziwili się, dlaczego nie ma na nic niczego wydrukowanego, odpowiadał: po co? I tak wszyscy wszystko wiedzą. Paradoksalnie, wtedy między podziemiem a nadziemiem trwały znakomite czasy dla kabaretu i nikomu nie przychodziło do głowy, że subtelna gra artystów z publicznością, stworzona przez Zielony Balonik czy Qui Pro Quo, zbliża się właśnie do końca.
Inteligencką zabawę i swoistą wojnę śmiechu ze zniewoleniem zabiła o zgrozo demokracja i wolność. Wolność, bo z barku kabaretu zdjęto większość dotychczasowych obywatelskich powinności. Polityka przeszła do Sejmu, mediów, organizacji społecznych. Załamał się też dotychczasowy podział my, oni. Pamiętam bolesne odkrycie pewnego dnia na pewnym występie, kiedy okazało się, że śmiech się upartyjnił, a na sali widowiskowej połowa publiczności jest wprawdzie za Wałęsą, ale druga za Kwaśniewskim. I nie ma już jakiejś ponadnarodowej zgody w śmieszności. Jedni się śmieją, drudzy syczą. Przestała również potrzebna być aluzja. Wymagania pozbawionej kompleksów widowni wymuszały uproszczenie przekazu. Z czasem prostactwo. Jednocześnie przyszło urynkowienie. Zaczęła decydować oglądalność i to ona wymusiła ewolucję od artyzmu do populizmu. Jednocześnie, cóż za bolesne przebudzenie. Okazało się, że demokracja oznacza również możliwość wyboru zła. Standardy w piosence kiedyś wiązane z takimi osobowościami jak Demarczyk, Młynarski, Grechuta czy Rosiewicz począł wyznaczać Martyniuk. Poza wczesnymi latami 50. satyra w Polsce nigdy nie szargała świętości. A w momentach najgorszych nawet nagonek, czy to w 1968 roku na Polaków pochodzenia żydowskiego, czy w 1982 roku, kiedy zdelegalizowano znaczną część narodu, nikomu nie przychodziło do głowy, aby naśmiewać się z opozycji. No, może poza posłem Szymanowskim w Sejmie. A dziś mało kto protestuje, gdy pokazywane są rzeczy haniebne. Kpiny z poległych w Smoleńsku, czy żarty z tego wszystkiego, co mądre, szlachetne. Jeden Górski, który za Tuska parodiował posiedzenia rządu, a za Kaczyńskiego ucho prezesa, należą do chlubnych wyjątków. Śmiech oponentów zastąpił rechot potakiwaczy. Zresztą humor polityczny wyparty z mediów i skasowany w prasie, od bardzo dawna nie wychodzą już żadne pisma satyryczne, odradza się w internecie. Rozkwita w postaci memów, przezabawnych filmików tworzonych przy współudziale sztucznej inteligencji, czy fotomontaży, bardzo różnych, jeśli idzie o poziom, ale autentycznych. A kabaret?
Słowo oznaczające kiedyś subtelną rozrywkę nielicznych wtajemniczonych, dziejącą się w zadymionych salkach i piwnicach, stał się dziś synonimem hucpy, prostactwa, bezczelności i głupoty, bez przeszkody realizującej się na sali Sejmu lub w lokalach w rodzaju knajpy u Sowy i przyjaciół. Dla ilustracji problemów przywołuję piosenkę w wykonaniu Joanny Jerzewskiej, Kabaret zdycha, z mojego kabaretu. I znakiem tej wielkiej przemiany, tego co się z nami stało, jest to, że ostatnio śpiewa tę pieśń Joanna Jerzewska. A kiedyś, choć zapewne Państwo mi w to nie uwierzą, śpiewał to Jerzy Kryszak.
Byliśmy z sobą tyle lat, dziś może pora rzec adie. Ja już nie śmieszę wcale was, a za to wy śmieszycie mnie. Kabaret zdycha, ważna micha, coś do kielicha i zagrycha. Można już na świętości pluć, za swoją forsę kupić chuć. Gdy wszystko wolno, każdy wie, po co nam jeszcze, po co nam jeszcze kabaret. Kiedyś to była tu zabawa, był podział ról bez większych wahań. Musiałam prawdę mówić za was, a wyście za mnie mieli stracha. Dziś wszędzie jaja, wszędzie jaja, błaznów zgraja, z kraju dla siebie coś wykraja. Co pozostaje jeszcze mnie, dać wam całusa albo łzę i powspominać tamte tłumy, które waliły za komuny, gdy brawa były demonstracją, protestem pisk, śmiech prowokacją. Dziś jeden wam polecam program, kotlet schabowy oraz 100 gram. Więc do widzenia, mistrzu tuż! Woo! Show zakończony. Idźcie już.
Ale przyjdziecie tutaj znów, niech no się tylko zakolebie, pośmiać się z naszych głupich słów, a przede wszystkim samych siebie. <laughs>
Z gigantycznej liczby głosów, które napłynęły po felietonie Uciekaj, Tusku, uciekaj, wybieram kilkanaście tych bardziej lajtowych. Niektóre, drodzy Państwo, naprawdę nie nadają się do cytowania. Don Pasquale Surowo. Przykro było patrzeć na ich człowieka w Warszawie, jego karierę od młodego chłopca z nocnego liczenia głosów do dzisiejszego faceta z zaciśniętymi pięściami i wilczym wzrokiem. Całe życie spędził w oparach kłamstwa, zemsty i nienawiści. Co jeszcze podłego zrobi teraz na koniec, żeby uniknąć konsekwencji? Zofia częstuje nas fraszką. Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek, a ja jestem Donek Rudy, mistrz od kłamstwa i obłudy. Osobiście, szanowna pani, jestem przeciwko traktowaniu człowieka ze względu na kolor skóry, a są lepsze powody, żeby mu dołożyć. Jerzy śpiewa niczym Jan Serce. Uciekaj, skoro świt, a potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt niecnych czynów twych. Inną piosenkę proponuje Mariusz. Uciekaj, Tusku, do dziury, by cię nie złapał kot bury, bo jak cię złapie kot bury, to cię obedrze ze skóry. Warto zaznaczyć, że podobno po kaszubsku Tusk to pies, no a kot wiadomo czyj jest. Peonia. Spotkałem koleżankę, nauczycielkę chodzącą do kościoła, czy wie, że warszawski ratusz wspierał kwotą prawie 5 milionów festiwal filmów porno, a w planach nauczania jest negocjacja seksu w szkołach. Odpowiedziała kulturalnie, że to pewnie pomówienie, choć festiwal się odbył, o czym radośnie pisała prasa. Dorota jako komentarz do ostatnich dni nadesłała zarośniętą, smutną facjatę Adama Szejnfelda z podpisem 45 lat życia, 45 lat działalności, 45 lat pracy w jedną noc zmarnowane. Za to Polacy nie zmarnowali szansy, by pokazać, co myślą i oby miało to dalsze konsekwencje.
A ponieważ nie znam dobrze niemieckiego, mam pytanie. Czy nazwisko Scheinfeld przypadkiem nie znaczy piękne pole? Bo jeśli tak, to piękne pole przegranej bitwy. Na zakończenie Michel przysłał wiersz, który pozwoliłem sobie delikatnie poprawić. Do ratusza przyszedł leń. Nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie, jak to ja nic nie robię? A kto siedzi na fotelu? Kto użył farby i żelu? Kto rano się nie ogolił? Kto wam wodociąg spitolił? A kto lewaków ma dwór? Kto na noc mówi bonjour? Kto babci 20 dał groszy? Kto się jak elekt panoszył? Mówicie, nie robię nic. A przecież tak ciężki jest pic. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.